Jeżeli zostawisz subika z łapką w ciągu dziesięciu sekund, to dostaniesz dziewięćdziesiąt trzy miliony V dolców. Siemaneczko, z tej strony Sigu i w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o tym, jak zdobyć darmowe v dolce w Fortnite. Standardowo na ekranie wyświetla wam się pięć z ostatnich subskrybentów, a jeżeli ty chcesz się tutaj znaleźć w następnym filmie, wystarczy, że zostawisz subika oraz łapkę w górę pod tym filmem. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to możesz mnie zasubskrybować, gdyż aż osiemdziesiąt sześć procent osób, które mnie oglądają, mnie nie subskrybują, a pomoże mi to w rozwoju tego kanału. Przypominam jeszcze, że możecie mnie wesprzeć swoimi zakupami Fortnite, wpisując mój kod SIGU-YouTube w sklepie oraz o trwającym konkursie na moim kanale o tysiąc V dolców. Bez większego przedłużania zapraszam do oglądania. Oczywiście na początku zaczniemy sobie od podsumowania oraz omówienia nowości ze świata Fortnite w ostatnim czasie. Pierwszą ważną informacją jest przeciek nowej broni, która będzie głównie skierowana do przeciwników nowych helikopterów. Z tego, co mogliśmy zauważyć na różnych social mediach w ciągu ostatnich kilku miesięcy, gracze domagali się większej ilości mobilnych przedmiotów oraz pojazdów. Epic Games postanowiło posłuchać graczy, tym samym wprowadzając do gry w połowie sezonu helikopter. Osoby, które zajmują się przeciekami oraz ogłaszaniem ich, informują, że jeszcze w tym sezonie możemy spodziewać się nowej wyrzutni rakiet, głównie skierowanej w stronę helikopterów. Jak już mówiłem we wcześniejszym filmie, zostały pokazane nam wycieki nowych broni, w której była informacja o nowej wyrzutni rakiet. Brakowało jednak szczegółów i dodatkowych informacji, jak miałaby ona działać. Teraz jeden z leakerów dotarł do plików dźwiękowych tej broni. Jak mówi opis naszej nowej wyrzutni rakiet, ma ona sama namierzać latające pojazdy. Nie wiadomo jeszcze, kiedy broń zostanie wprowadzona do gry, ale zapewne w przyszłym tygodniu lub pod koniec obecnego sezonu. Kolejną informacją jest stworzona przez graczy teoria, gdzie zostanie ustawione narzędzie zagłady w Fortnite. Jak wiadomo, do końca sezonu zostały jedynie dwa tygodnie. W związku z tym gracze Fortnite zaczęli tworzyć ciekawe teorie, jak może potoczyć się dalsza historia gry. Co prawda, pliki zawarte w grze nie mówią o tym, co wydarzy się w grze podczas finału sezonu, to jednak jedna z osób zajmujących się ich przeszukiwaniem informuje, że zaktualizowano niektóre rzeczy, które zazwyczaj mają służyć specjalnym wydarzeniom na żywo. Jeden z użytkowników Reddita o niku Comic Gamer tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery uważa, że urządzenie zagłady może zostać ustawione pod jednym z posągów, który jest podobny do posągu użytego przez Mecha w dziewiątym sezonie do zabicia potwora. Jedynymi nakierowaniami na dalszą fabułę Fortnite są władze wokół agencji oraz wielkie urządzenie nazwane przez Epic Games Dzień Sądu Ostatecznego. Brzmi to na coś poważnego, co może ponownie zniszczyć mapę lub cofnąć nas tym razem do przeszłości oraz starej mapy. Nie wiadomo jednak, jak miałoby dojść do tego zniszczenia. Czy będzie to poprzez naładowanie się jakiegoś ładunku, wystrzelenie rakiet z włazu w wodzie, czy może jeszcze w jakiś inny sposób. Jedyne co pozostaje, to poczekanie na następną aktualizację, w której wyciągną zapewne kolejne informacje dotyczące zakończenia sezonu.
Następną informacją jest wprowadzenie większej ilości wyzwań pod koniec dwunastego sezonu. Z tego co wiadomo, niedługo rozpocznie się kolejny sezon Fortnite, a dokładniej trzeci sezon rozdziału drugiego. Co jednak ze stylami, które dalej czekają na odblokowanie. Tak samo jak w poprzednich sezonach, gracze mają okazję na zdobycie specjalnych stylów do postaci za wykonywanie wyzwań i wbijanie expa. Do końca tego sezonu zostało bardzo mało czasu i większość osób nie miała czasu zrobić wszystkich wyzwań, tym samym zdobywając specjalne style. Jeden z graczy zapytał na Reddicie, jak to będzie ze stylami z tego sezonu i czy będzie się je dało odblokować w przyszłych miesiącach. Na pytanie gracza odpowiedział jeden z pracowników Epic Games, który w swojej wypowiedzi skupił się na kwestii wyzwań. Napisał on, że studio rozumie zaistniałą sytuację i zdecydowanie zrobi więcej wyzwań. Po takiej informacji z oficjalnego źródła możemy się spodziewać dodatkowych wyzwań pod koniec sezonu, które zapewne będą miały dużo expa do zgarnięcia. Zapewne chodzi tu o klasyczną dogrywkę, w której dostaniemy pakiet pełen wyzwań pozwalającym nam wbicie edycji do postaci. Wyzwania dogrywki mogą zostać dodane przy okazji najbliższej aktualizacji, które mają miejsce o ósmej rano. A teraz jeśli chodzi o darmowe v dolce, to aktualnie na mediach społecznościowych panuje chaos o przeróżnych sposobach na darmowe v dolce. Jednym z popularnych ostatnio sposobów był filmik, w którym żeby dostać nielimitowaną ilość v dolców, trzeba było przejść do swoich ustawień, przestawić region na taki, który mamy największy ping. Musimy również wyłączyć podpowiedzi w grze, nagrywanie powtórek oraz ankietę graczy. Następnie, podobno gdy wejdziemy do trybu kreatywnego, zmienimy region na Europę, to powinniśmy wyjść z gry i odpalić ją ponownie. Jak mówi twórca, naszym oczom powinien ukazać się komunikat o darmowych v dolcach, lecz oczywiście takiego czegoś nie ma i nigdy nie będzie. Jak już wspomniałem na paru filmach, kilkoma ze sposobów na zdobycie darmowych v dolców jest branie udziału w oficjalnych wydarzeniach Fortnite, zgłaszanie błędów, które znajdziemy do Epic Games lub próba oszukania Epic, pisząc podanie, że kupiliśmy v dolce, a ich nie dostaliśmy. Przed tym ostatnim sposobem ostrzegam, że robicie to na własną odpowiedzialność, gdyż można za takie coś dostać bana, ale o długości od dwóch do jednej doby. To by było na tyle, przypominam o zostawieniu łapki w górę z subikiem, jeśli film Ci się spodobał. Ja się żegnam, do zobaczenia w następnych filmach i cześć!